Trzy, bez ręcznego, dwa, jeden, delikatnie, proszę. Lewy za domek. Dobra, do lewej przyciskaj się. Do lewej. Po co? Jedziemy, Adam! Jedziemy, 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 ta dwójka. Tutaj, lewy za domek. Jedziemy. Pięknie, pięknie, kurwa. Prawy, pierwszy prawy. Jedźmy, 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 jedźmy. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pierwsza w prawo. Tutaj będzie pierwsza w prawo.
Tutaj, tak?
Do, doklej się, doklej się. Bez ręcznego, jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. W lewo, w lewo i na rynnę.
Kurwa mać, ja pierdolę.
Jedziemy, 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 jedziemy. Po niewyślizganym, po niewyślizganym, o tak. Doklej się. Adam, dwie ręce na fajerze, zostaw tą dwójeczkę.
Tak, wiem.
Pięknie, jedźmy, jedźmy, jedźmy. Dzida do końca. Dzida do końca i lewy za domek, prawy, lewy meta. Pompuj, klej się prawej, pompuj, pompuj, pompuj!
Kurwa mać, kurwa.
Pięknie, woo! Dobra, dobra, wytrzymaj, wytrzymaj. Tutaj, pięknie. Pięknie, pięknie, kurwa, pięknie. Dużo wcześniej auto dohamowane i postawione bokiem.
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Tutaj, tutaj, doklej się, już, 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 już. Jedziemy. Mały gaz. I tutaj. Za późno wszystko. Przyklej się do lewej. Dwójka, jedziemy na metę. Adam, na metę! Woo! Podobało mi się.
Ale wyślizgane już jest.